Chińska dmuchawa. O tym, czy szczerze i czy warto. Mamy tutaj jakiegoś Einbacha Wind 7,5 tysiąca. Szczerze mówiąc, wyrąbane miejcie na te nazwy. Bo ja się kiedyś nastawiałem, o, z najlepszych Chińczyków jest znak, kupuj naka, nie? Tak naprawdę kupiłem już wiele różnych Chińczyków. Oczywiście te urządzenia, którymi posługuję się, staram się kupować profesjonalne, nie? No, kupiłem sobie akurat drogą profesjonalną piłę, ale tak szczerze, jak potrzebowałem gałęziówki, po doświadczeniach właśnie z wszelkimi Chińczykami, których recenzję postaram się nagrać, są to urządzenia, które szczerze mówiąc, używając je amatorsko lub mając czasem więcej czasu, oczywiście palą troszkę więcej, można naprawdę kupić i z czystym sumieniem je polecić, jeżeli oczywiście ktoś nie będzie zakładał zaraz firmy ogrodniczej. Ale wracając do pilarki. Potrzebowałem akurat, nauczony doświadczeniem mojego ojca, kupiłem sobie na przykład Stihl MS261. No miałem z nim trochę perypetii, też postaram się o tym opowiedzieć. Ale jak już potrzebowałem gałęziówki, no bo potrzebowałem przyciąć 70-letnią jabłoń, która mogła mi zaraz rąbnąć na kogoś, kto obok jej przechodził. No, kupiłem sobie w Obi najtańszą gałęziówkę, to była akurat ostatnia sztuka wystawowa. No i zapłaciłem za nią dość nieduże pieniądze. I szczerze mówiąc, nawet niewystawową w pudełku za 300 zł, szczerze mówiąc, warto. Ja tą kupiłem oczywiście wystawową, no nie przeszkadza mi to nawet teraz w obliczu tej pandemii, że ona jest przemacana, nie? Ale moim zdaniem Chińczyka warto kupić, jeżeli nie zamierzamy go codziennie używać. Nie zamierzamy go codziennie używać albo być jakimś zulem, czy jakimś profesjonalnym drwalem. Ale wracając, wróćmy do tej dmuchawy. Od 2019 roku przerobiłem już u mnie kupę czasu. Wypaliłem nią jakieś spokojnie 10 litrów paliwa, może nawet 12. A dlaczego nagrywam to zimą? Bo w zimie, szczerze mówiąc, taka dmuchawa jest najbardziej pożyteczna i przydatna. A dlaczego, to już tłumaczę. Pamiętałem jeszcze wiele razy, jak jeszcze moja świętej pamięci babcia po prostu odgarnywała świeżo spadnięty śnieg miotłą. A właśnie teraz, jak przyszedł początek roku, zima zaskoczyła drogowców i było bardzo zimno, szczególnie u mnie w Bieszczadach. I spadał taki właśnie ciężki śnieg. Znaczy, tfu, lekki śnieg. Właśnie ten lekki śnieg, jak ludzie sobie na przykład odmiatali, ja sobie robiłem takie coś, że nie mam tu dookoła kostki, bo to jest u ojca. No przy marzniętej ziemi spokojnie, spokojnie szło ten śnieg przegonić. I właśnie robiłem to dmuchawą zamiast łopatować bezmyślnie. I ta dmuchawa już u mnie podczas tych, no ile tam już jest, no, prawie 2 tygodnie, Prawie 2 tygodnie przewaliłem nią spokojnie trochę śniegu. Używałem ją codziennie, no i wnerwiałem może tym sąsiadów, czy nie, nie wiem, nic mi nie mówili. Jest dość głośno, bo 108 dB, w to raczej był w stanie uwierzyć, bo jest cichsza, niżeli pilarka spalinowa, ale chińska, ale wynika to z, <laughs> chińska jak i nie chińska, ale wynika to z prostej rzeczy. Taka pilarka, właściwie o dziwo, dlaczego zestawiłem tu je obok siebie? Bo obie prawdopodobnie mają bardzo podobny silnik. Muszą być bardzo podobne. Muszą być bardzo podobne, wiadomo, chińska unifikacja, ale zauważyłem, że co do przecinka mają tą samą pojemność. Tutaj jest 25,4 cm sześciennego, a tutaj akurat piszę, tutaj też jest 25,4. Oczywiście ta pilarka była w Obi, a w większych marketach budowlanych nie kłamie się tak z mocą, bo były pozwy, etc. A tutaj moc jest podana i moim zdaniem dlaczego jest zaniżona, bo najsłabszą dmuchawę, jaką można kupić, kupiłem wtedy no jeden koń. Ta na pewno nie będzie jakoś malwersowana z parametrami. I o co chodzi? Bo ta ma niby 0,7 kW, czy tam 0,75, no mniej więcej jeden koń. A ta ma też jeden koń, mimo że ten silnik kręci się o wiele wolniej. Bo ten kręci się 11 tysięcy obrotów, sprawdzałem tachometrem z kosiarki. No, zainstalowałem sobie taki licznik motocrossowy z obrotomierzem do kosiarki, właśnie też mierzyłem, odkręciłem, pomierzyłem. No i dlaczego tak uważam? No bo kosy są podobnie zbudowane, na przykład kosy są podobnie zbudowane, jeśli chodzi o silnik, ale kręcą się wolniej, prawda? Kręcą się o wiele wolniej. No i niestety, no wiadomo, Chińczyk jak nie Chińczyk, kłamią z mocą. Ale to jest jeszcze nic, jak <laughs> tu jest jeden koń, na przykład są kosy, które z pojemności 50 cm potrafią mieć i 6-8 koni, a model Stihla EWS 560 ma koni 3,8, mając o wiele większą pojemność i o wiele bardziej zaawansowany system przepłukiwania gaźnika, no ale Chińczyków już zostawię. Ale tak szczerze, mając na uwadze to, że nas orąbią, szczerze mówiąc warto. Szczerze mówiąc warto. Taka dmuchawa oczywiście może cudem nie będzie, ale jak za 300 zł, 350 daje radę. Nawet umówiłem się z moją łanią, że jeśli uda mi się ją zepsuć, kupię sobie jakąś dmuchawę Stihla, no to już chociaż ten odkurzacz BGA 56. Tylko że na razie nie udało mi się jej zepsuć.
Moim zdaniem też układ silnika w tej dmuchawie, patrzcie, chińska unifikacja. Jest to tutaj zrobione tak, no tutaj jest śruba zagwintowana, tutaj, tutaj. I ten silniczek kropka w kropkę, nie wiem, czy pamiętacie jeszcze te chińskie podkaszarki na linkę. Moim zdaniem to jest tego typu silniczek, no nawet EVB 260. Kolega ma taką chińską linkową podkaszarkę, taką leciutką i też był ten silniczek. Zauważcie, tu jest szpilka niezagwintowana, nie wiem, czy widać, tutaj, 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 tutaj widać, tutaj, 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 czyli po prostu jedna jest niezagospodarowana tutaj, nie? Nie, właśnie jest to tego typu rzecz, ale właśnie nie wiem dlaczego na Allegro nie mogłem znaleźć chińskiej podkaszarki, takiej nie z normalnym twardym wałem, tylko na linkę, żeby miała sprzęgło odśrodkowe. I takiego właśnie naka nie mogłem już znaleźć, a kiedyś jeszcze tak, w 2016 roku spokojnie dało się taką znaleźć. A jako że potrzebowałem czegoś lekkiego, żeby dziewczyna podkaszała koło roślinek, musiałem kupić akurat Stihla FS38, którego recenzję postaram się nagrać. No ale dobra. No ale dobra. Ta dmuchawa ma też funkcję odkurzacza i szczerze, ten odkurzacz, oczywiście jak mamy wszystko jednostkowo odkurzać, to nie warto. Ale nie warto się z tym męczyć. Ale bardziej warto, jeżeli szczególnie ktoś robi kompost, to akurat taka chińska technologia, to wypada. Tutaj było to przytrzymane jednym o-ringiem, który wypadł, na szczęście to znalazłem. Producent się chwali, że tu tutaj perfekcyjnie mieli. Jasne, nie może 10 do 1, może tak nie skompresuję. Jest tu jeszcze worek, ale mam go w innym miejscu i nie chce mi się 10 km po niego jechać. Tu jest oczywiście kontaktronik, który nam zwiera do masy, przez co nie mamy iskry. Inne modele dzisiejsze mają tutaj jeszcze kontaktron zapięcia tej części, nie? Zapięcia tej części. Ale tutaj, szczerze mówiąc, jak ktoś robi kompost, zależy mu, żeby szybciej gniło, no akurat mi się chciało z tym bawić, no było tego. Przypuszczałem to przez dmuchawę. Przypuszczałem liście przez dmuchawę, mieszałem z trawą z kosiarki, jakieś tam resztki obierki i naprawdę zrobił mi się fajny kompost pod pomidory. No mieli to dość fajnie, no ale sama siła ssania takiego odkurzacza nie jest zbyt duża, więc jeżeli komuś chce się, chciałby biegać dookoła działki z tym odkurzaczem, to szczerze mówiąc nie polecam.
No, skręcanie. Jeszcze wadą tego urządzenia jest to, że trzeba naprawdę mieć łapę jak burnejka, żeby to, nie, przynajmniej w tym egzemplarzu, nie wiem jak jest u innych Chińczyków, żeby to przesunąć. No przezbrojenie tej dmuchawy w odkurzacz wymaga naprawdę siły i kobieta by sobie z tym nie poradziła, przynajmniej z moją, nie? Z moją dmuchawką. No i szczerze mówiąc, no to dzisiaj jest mokry śnieg, no ale postaram się pokazać, jak sobie to radzi z odgarnywaniem śniegu, tylko zauważcie, że jest mokry i że ta zabawa jest naprawdę, no niezbyt. To zaraz, zaraz to pokażę i szczerze mówiąc jeszcze fajnie się tym na przykład na wolnych obrotach rozpala grilla. No tylko, że niestety nie zawsze można, ponoć w niektórych miastach zakazali używania dmuchaw, więc moim zdaniem to jest niezbyt, no. Ale dobra, pokażę, jak to sobie radzi ze śniegiem, bo właśnie takiej grudniowej scenerii staram się to nagrywać. Ssanie. No i akurat te Chińczyki mają to do siebie, no dość fajnie odpalają. Nie można powiedzieć, tylko tutaj jest jeszcze pompka. Nie wiem, czy ją pokażę. Pod gaźnikiem jest pompka, taka jak w chińskich kosach spalinowych. Dobra, to podpompuję parę razy, tak żeby wróciło drugim wężykiem. A, chwilka. Dobra, odpaliła, troszkę na ssaniu. Akurat, nie wiem, czy mnie teraz słychać, ale niektóre Chińczyki lubią chodzić na ssaniu, niektóre nie. Jak widać szczerze, no warto to kupić. No dmuchawa moim zdaniem przydaje się częściej niż do odkurzania samych liści. Ale szczerze mówiąc, Szkoda, że po prostu władze niektórych miast po prostu już ludziom zabraniają tego używać. No nawet zabraniają ich używać elektrycznych. Co moim zdaniem taki silniczek spalinowy też nikomu za bardzo nie szkodzi. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. W przypadku tego producenta prawdopodobnie inni producenci Chińczyków też zwracają na to uwagę, ale tutaj nawet nie napisano. Tutaj nawet w instrukcji cieniuteńką czcionką tylko raz wspomniano o zastosowanej mieszance, co na przykład inne Chińczyki mają naklejkę dotyczącą ilości mieszanki. Właśnie tutaj lejemy mieszankę 1 do 25. No bo niestety są to silniki tak starsze generacyjnie, z prostym systemem płukania. Ten olej jest bardziej spalany niż w innych dwusuwach. No i tutaj niestety mieszanka 1 do 25, co może być też wadą, ale szczerze, w Chińczykach, w pilarce Stihla leję olej Stihla, naprawdę syntetyczny, nie bawię się z tym. Ale szczerze, tutaj jest taki przerób paliwa, no Chińczyki, nie oszukujmy się, o wiele więcej palą. Jest to zauważalne, przez ten właśnie prosty system płukania, nie? Tu jest tylko jeden kanał płuczący, nie wiem, czy to widać. To jest taki nadlew. Nie ma po prostu podwójnego systemu płukania, nie? Po prostu są to takie silniki generacyjne jak w latach 90. Choć niektóre silniki ogrodnicze z lat 90. też były spoko. No tylko właśnie ta mieszanka też jest może i wadą, i zaletą, no troszkę bardziej śmierdzi, nie? Choć na przykład uważam, że olej syntetyczny Stihla ma też bardziej drażniącą woń. Ale tak mówiąc poważnie, to te olejki, ja leję właśnie oleje takie, a takie po prostu, no nie najwyższa klasa, leję po prostu olej z Orlenu, ten taki litrowy, półsyntetyczny i szczerze mówiąc wystarcza. Żadnego Chińczyka lejąc taką mieszanką nigdy nie zabiłem, nie? Dobrze, no dziękuję, no. Dziękuję, no to są moje wypociny na temat tych urządzeń. Zauważyłem, że o dmuchawach chińskich mówi się mało. Tak naprawdę warto się nad tym Chińczykami pochylić. Rzeczywiście mają one swoje wady, nie? Przyrównując je do urządzeń Stihla, na pewno są cięższe. Nie ma tutaj systemu antywibracyjnego. No, silnik jest tutaj wprost zamocowany do plastiku, no wibruje to, ale wibracje aż takiego silniczka nie są aż tak dotkliwe. No to dobrze, mam nadzieję, że komuś się to spodobało, komuś się to przydało. Szczerze mówiąc, warto kupić. No tylko jeszcze jedna wada w tym była, że czasem lubię rozregulowywać się gaźnik, a w niektórych Chińczykach, tutaj akurat wystarczy zwykły śrubokręt, a w niektórych Chińczykach, no, producenci starają się nam utrudniać życie i są po prostu, trzeba mieć te kluczyki do gaźników. No dobrze, no to cześć, to jest <laughs> już koniec spotkania z tym chińsko-niemieckim wynalazkiem, oczywiście wynalazkiem życzenia polskiego importera. Dziękuję Wam, cześć.